Zastanówmy się nad technicznymi aspektami konstruowania głównej kluczowej sztolni dziedzicznej. Rozpoczęta w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku budowa posiadała i posiada wiele fenomenów sztuki górniczej, ciesielskiej, mierniczej, geodezyjnej. Wiele gałęzi nauki i rzemiosła wznosiło się na wyżyny w ówczesnym okresie. Aby połączyć Zabrze z Chorzowem, przebieg sztolniowego chodnika musiał być wytyczony dokładnie według planów. O ile na powierzchni stanowiło to dosyć łatwe kartograficzne zadanie, o tyle pod powierzchnią ziemi była to już nie lada sztuka. Mapę, plan, projekt należało przekuć w rzeczywistość. Konieczne było zadbanie o wiele nawet najdrobniejszych szczegółów. Rozmiar i upad chodnika zapewniał przepływ wody i łodzi pełnych węgla. Przepływać musiało świeże powietrze. Należało idealnie wytyczać kierunek korytarza, tak aby dotrzeć w miejsce, w które się chciało. Budowa nigdy nie ustawała. Już w dziewiętnastym wieku pracowano tutaj systemem brygadowym. Razem przesuwali się cieśle, górnicy, rębacze, wozacy, a nawet murarze. Dobrodziejstwem były pojawiające się materiały wybuchowe, które znacznie górnikom ułatwiły pracę. Mimo że sztolnia biegnie pod wzniosem osiemdziesięciu sześciu centymetrów na kilometr, to my znajdujemy się coraz głębiej pod powierzchnią ziemi. Tu w Zabrzu na trasach turystycznych to metrów czterdzieści. W Chorzowie byłoby to metrów ponad siedemdziesiąt. Już w kolejnym odcinku opowiemy o zagrożeniach, jakie czyhały na górników podczas budowy sztolni.